Cześć, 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 witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj gramy już chyba po raz piąty duo z...
Tak. Jurnym Dzikiem, tak.
<laughs> Właśnie, z Jurnym Dzikiem. Po raz piąty gramy duo z Jurnym Dzikiem. Lecimy sobie dalej Battle Royalki, więc zapraszam cię do ekipy.
Okej, joinuję.
Joinuj i lecimy dalej. Dobra, i startujemy. I pyk, i elegancko.
No i lecimy.
Trochę się tam zamoliliśmy. Trochę się zamoliliśmy w tym początku, ale...
Ale kurde, tam wiadomo, nie? Zaraz się rozruszamy, mamy taką piękną gierę.
Właśnie.
Naprawdę szybką, szybką gierę.
Właśnie.
Tam jest...
73 osoby w naszym tutaj Battle Royale.
No, 73, bez kitu, bo ja nawet nie sprawdzałem, jak zaczynaliśmy grę.
No ja też nie, właśnie dopiero teraz tak stwierdziłem, że zobaczę. Gdzie lecimy, na jaką miejsce?
Na tą farmę dawaj. Na Faraway Farm nie byliśmy nigdy.
Znowu na super? A, farmę. Gdzie?
Prawy dolny róg, no.
Faraway Farm, dobra. <laughs> Dobra.
Dobra, jumpuję.
Ja wyleciałem już, nie wiem czy dolecę, ale...
Ja lecę, bo chcę, dolecę, czuję.
Tu jest dużo ludzi jest, wiesz, pode mną. I ziomek leci w to samo miejsce co ja, ale ja jestem bez broni. O nie, ale żem dał, ty.
To nic, to nic.
A to ty, obok, oj, strzela do ciebie, ty. Uciekaj, uciekaj.
O, masz! O kurde, to tylko nie to.
Mam.
Dobra, ja odpalam tu.
Ja idę tutaj, na prawo.
Dobra, mam ammo, mam, kurde.
Też mam jakiś ammo, ale nie mogę wejść, ty.
Musisz walić to.
Muszę to... Jest typ u mnie, typ u mnie, typ u mnie.
Tak? O, bieda mu. Ile ma HP? Ja pierdzielę.
Dobra, mamy gran. On nie wiedział, co się dzieje w ogóle, ten ziomek. On bił nas zamiast ten.
On z planety Os przyleciał. <laughs>
<laughs> Nie. O kurde, ale ładuje do mnie, ty.
O, czekaj, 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 już go tam.
Rozdupcył mnie prawie.
Dostał. Wchodzimy mu.
Ja mam low, ale wchodzę.
Dobra, Hacjenta nasza.
Dobra, leży. Cfel.
Szukamy teraz ammo.
Ja się muszę uleczyć gdzieś.
Nie wiem, czy to jest dobra spluwa.
Ile masz ammo? Ja ci mogę dropnąć chyba, czy nie mogę?
Znaczy nie ammo, tylko życia szukamy.
Mogę.
Ja szukam życia.
Kurde, wyrzuciłem połowę ammo. Ej, typ jest, jest! Au, au, ginę, ginę.
Idę, idę, idę.
Na strzała jestem, na strzała jestem.
O kurde, no to wycofuj się do tyłu.
A on nie wiem, gdzie jest.
Bo jak ja cię
Gdzieś tam był. Ja uciekam do tyłu, do domków. Dobra, mam potkę, leczę się.
Dobra.
Fala mnie! Nie, po mnie!
O, ale szybka fala.
Po mnie! Dobra, po mnie jest.
Nie wskrzeszać cię? Nie.
Nie, nie, nie uda mi się, nie uda mi się uciec.
Może tutaj masz ten, przejście. Tak w lewo bardziej.
A nie wiem, czy mogę teraz.
O kurde.
Ta.
Aaaa, kurde no.
Ej, no ale przypał.
Zapomnieliśmy na strefę patrzeć.
Ale no...
Czekaj, ja zaraz ginę.
Ej, może zdążę, ty! Może zdążę.
Kurde.
Nie, co? Czemu mnie z...
Co ci powiem?
Ej.
Zginąłem.
Aha, dobra.
Zginąłem, wiesz, bo...
<laughs> Prawie wyszedłem.
<laughs> No kurde, no.
<laughs> Dobra. Dobra, lecimy dalej. Trudno. Pierwsza rozgrzewkowa.
Ja miałem już 30 HP i gość tam dwa razy strzelił i poszedłem spać.
No, dobra. Zdarza się. Pierwsza rozgrzewkowa, więc... Wiadomo. Trzeba było się wywalić. Szybko.
No niestety. Dobrze szło, ale nadal nie mogę znaleźć dla siebie odpowiedniej pukawki, takiej, która, wiesz, że biorę i to jest moja pukawka ulubiona.
Właśnie... No, ja powiem ci, że też. Mam jakiś problem z tym.
Akacz jest fajny.
80... Ej, 90 osób jest. 92 osoby.
O cholera. O cholera.
94.
Ile ludzi.
No, prawie maksik. Dużo, nie? <laughs> Tinkertown dawaj, lecimy.
Dobra. Odbijam się na batucie ładnie. To jest dźwięk, jakbym się odbijał na batucie, wyskakiwał.
<laughs>
W Fortnite porobili jakieś batuty.
No. Jak Fortnite. No tam były. Były batuty tam.
Masz... O, jest pukawa.
Ej, nie, dojeżdża mnie, dojeżdża mnie, dojeżdża mnie! Nie, musisz, musisz, bo ja zginę. Idę.
Trafiony. Idzie kolejny, ale nie ma... Weź go bij, bo on ammo weźmie. Dobra, weź mnie lecz.
Dobra, mam go. O kurwa.
<laughs>
<laughs> No.
Ale, dobra, jestem.
No. Ej, nie mogę. A już?
Jestem, jestem, jestem.
A miałem błąd, nie pokazywało mi, że cię leczę.
Kurde. Panie. Ale zadyma jest tutaj.
Panie, idź pan w chuj.
<laughs>
<laughs>
Dobra.
Rozpykaliśmy ich, o.
Tu mamy coś.
Apteczka jest, jak ty bardziej potrzebujesz, to weź to.
A no, bez kitu, ty, ja nie patrzę na ten, moje HP.
<laughs>
Powinien być jakiś przeczerwieniony lekko ekran.
No, mógłby być, byłoby lepiej na pewno.
Wtedy byłoby idiota odporny. Na przykład idiota taki jak ja patrzy. Ej, nie mam tej życia.
No. <laughs> Ale to tak jest, to na przykład w tych tak jest, chyba w Call of Duty czy gdzieś, że masz ciemny ekran taki.
Tak. Że gra tam mówi, ej, nie masz amunicji. Znaczy nie ma, kurde. <laughs> Nie masz amunicji, też ci mówi.
<laughs> Amunicji też możesz nie mieć, no.
Kurde, no.
Zaraz, co to jest? Jack, Jack.
Czak, czak.
To jest ten wielki ten, słój z HP. Z Kevlarem.
No.
Czy jak tam się mówi w tych grach.
Leży ziomek. Jest drugi. Drugi u mnie.
Czekaj, bo idę po broń, bo...
A nie. Jeden tylko był. Nie żyje już.
Nice.
Ziomo nie żyje.
To ja testuję.
Dobra. Testuj.
Dobra.
Wchodzimy w teleport?
PFK.
No to teleport.
Jest dwóch! Ale mnie ta spróba jest najlepsza, co on ma.
Leżę. A nie. Co? Z czego on strzelał?
Taka długa.
Scope M4. No, ona jest dobra.
No, ona jest dobra. I oni zawsze mnie z niej robią. Bo ona wali chyba po 30.
Ona jest mocna, no.
No, podejrzewam, że po 30 to nawali. No i co ci powiem, no.
No nic, lecimy nexta.
Tak jest. Nie wiem, czy w ogóle ją kiedykolwiek miałem w rękach tą broń.
Ja chyba nie, powiem ci. O, dostałem skrzynkę. To będzie unboxing. Unboxing skrzynki będzie.
O.
Będzie na filmiku unboxing skrzynki. Gdzie jest ta skrzynka? Jest. Otwieram.
O, ciekawy jestem.
Jakiś Pokémon, baseball Pokémon. W dupie z tym. Gówno wypadło.
Cosmetics. No, wiesz. Zawsze coś tam, jakieś badziewko, no, wiesz, do kolekcji.
<laughs> Zawsze coś, no.
Nawalam to po prostu, ja się rozgrzewam na tych drzewach. Nie powiem, ja rozgrzewam się jak nie powiem kto. <laughs> Boksuję w powietrzu.
<laughs>
Jak ten, z tych energoli, jak on się nazywa?
Mike Tyson?
Tak, Mike Tyson. <laughs>
<laughs> Gdzie lecimy?
Tutaj lecę. Na tego, Fioleta, Super Sanktuarium.
Dobra, ja też tam lecę.
Czy jak to tam się mówi?
Lecę tam. No nie, w wodę wlecę.
O kurde, gość ma ammo. Mam tego długiego, a to jest akacz.
Scope M4 ta broń to jest. Ta, co on strzelał.
A.
Scope M4. Musisz mieć lunetę, to będziesz miał wtedy to. Lol, trafiłem go przy okazji.
Ładnie weszło. Siadło.
Siadło.
Sadło.
Siadło, siadło? Nice. Ja se używam potków.
Napili się.
Pić mi się chce w ogóle, tak by the way.
Chcesz go?
No, wezmę.
Pić ci się chce, no to musisz pić.
No jest typ u mnie.
Biorę sobie to.
Tam wiesz.
Bo ten AK coś z salwami strzela.
Aha, bo to strzela full auto. Czemu ja tym nie strzelam full auto?
Amunicjon.
Jest typ, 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 typ. Plecy, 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 plecy. Leżę. Musisz, loma, nice. Jeszcze jeden.
Wiem.
Za nami.
Wczoraj leknę się.
To idę do ciebie. Wskrzeszenie następuje. Idę. Kurwa. Leżę.
Jest!
Zabiłeś go? Nice.
Ty myślałem, że Wiktory, bo taki dźwięk jak Wiktory Royale. <laughs>
Victory Royale.
I trąbki, double kill i trąbki.
Ta, tam tak jest, no, faktycznie. Ja muszę sobie wziąć
Ja się lekam.
healing też muszę. Masz potki jakieś?
Nie. Ale gdzieś tam widziałem.
Fucking.
Ale nie wiem gdzie.
Fucking Z, fucking.
O, złoty akacz, znaczy czerwony akacz. Jestem przyzwyczajony, że ilość ammo mam po lewej stronie, znaczy po prawej stronie, jak w Battlefieldzie, nie?
O.
A tu jest po lewej i tak się, wiesz.
Aha.
Trochę ten, myli mi się.
Myli.
Przełączam tę bronię, je reloaduję jedna po drugim, żeby było. Dobra, jak mam tego złotego akacza, to on powinien... O, jest za nami.
Idę. Gdzie?
Dobra, knocked out. Znaczy down.
Nice.
Po 20 walę. Dobry.
Dobra, coś tam się udało.
Snajpa jest.
Ale coś się... Ej, typ, typ, typ!
Typ jest, typ jest. Dostał tam.
Ała! Zniszczył mnie! On ma low, low ma, low ma, low ma, low ma, low ma.
Wiem. Ja go walałem teraz. Wszedłem i na starcie 40 mu walnąłem, bo to po 20 strzela.
Uuuu. No. A widziałem.
Ten akacz.
Zasadził ci. Dobra, nexcik lecimy i tyle.
Było ładnie, dobra spluwa,
Nie no, dobrze jest, fajnie jest.
ale strzelec paruwa.
Nie, ja też tam się nie popisałem wcale, wiesz, za bardzo. Tylko tak mi normalnie wyszedł i pyrknął mnie i jakieś bomby, nie wiem z czego. Zginąłem.
No, były popisy z fawole, ale niestety skończyłem na dole.
Niestety, no. Ja tutaj w tej grze jeszcze nie jestem taki... Nie czuję się tak dobrze, jeszcze nie, wiesz.
No ja też nie tam, wiesz, podłapię jakąś spluwę, próbuję gościa łapać, ale ja nie widzę nawet ile mam ammo, bo w Battlefieldzie wiesz.
Ja nie wiem, gdzie ja strzelam nawet, to jest problem.
No, bo jak w Battlefieldzie ładuję, to ja ładuję i każdy o tym wie, nawet ja. <laughs>
Ta, prawda.
Tam lecimy.
No kiedy?
Jadę.
Nie wiesz.
Ja od dołu podejdę to miasto. O kurde, wleciałem w ten.
No ja apteczkę mam. O, jest broń.
Mnie przeteleportowało. Ty, ja się przeteleportowałem gdzieś.
Ty, ja... O nie, to po tobie jest chyba, albo po mnie.
Czekaj, jeszcze raz się tepnę. Kurde, gdzie ja jestem? No Wild West.
Ty, dobra, idę. Doszedłem gdzieś.
Dobra.
Gdzie ja jestem?
Jestem po prawej.
Jestem, idę do ciebie. Jesteś na dole, tak?
O kurde.
Gdzie?
<laughs> Dobra, to nie.
Mówiłeś, że Wild West.
Tak, byłem, ale się telepnąłem tam, gdzie byliśmy.
Kurwa. Mnie wywaliło do jakiegoś sadu.
Dobra, to znajdziemy się.
Czekaj, bo nie mogę wejść stąd.
O ja pierdzielę, to tam jest jeszcze. O, mam snajpę.
Wild West jestem.
Dobra, to ja... A, jesteś, dobra, to ja tam już idę.
Jesteś Wild West?
Idę właśnie.
Dobra. No ja jestem w budynku największym na Wild West.
Dobra, ja już skakuję. Gościa od razu mam.
A jesteś. Dawaj go.
Ty, no nie mam...
Idę. Idę.
Dobra, zabili mnie, bo miałem snajpę tylko.
Gdzie jesteś?
I żyję, żyję, żyję.
Żyjesz jeszcze?
Dwóch jest, dobra, zabili mnie.
Idę, idę, idę. A.
No niestety.
Cholera, gdzie oni są? Tu w środku.
Wiesz co, nawet nie wiem. Ale nie, to było na zewnątrz.
To nie byłeś pod Wild West, tylko gdzieś indziej, tak?
Poczekaj, ja byłem dokładnie na Wild West, ale nie mogę włączyć mapy, żeby ci dokładnie pokazać.
Ja pierdzielę. Wild West tam na dole?
Tak, lewy dolny.
A ja cię minąłem, nie było tu nikogo. Lol, widzę. Nieważne, nieważne. Dobra, spróbuję coś zrobić.
No dobra. O, masz czerwonego, najlepszego.
Assault? Scar?
No. Kevlar na 100.
Dobra. A, to jest jakaś snajperka leży.
Idzie strefa.
O kurwa, fala, widzę, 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 widzę. O nie, no.
Ale wolno idzie.
<laughs>
Znaczy... No tak szybko idzie.
A daleko mam, czy nie?
Nie mogę sprawdzić mapy.
Kurde, Kevlar. A nie, blisko mam.
Ludzie. No, dwóch jak strzela to.
Ale jak oni latają szybko, tak strasznie, patrz.
No, widzę właśnie. Że są jacyś nafazowani. Ale oni są grani.
O, strasznie.
Tutaj zmieniają, tutaj spluwka.
Ta.
Są tacy widać. Widać, gdzie oni są. Że to jakiś wariacik.
Dobra. Ostatnia giereczka, lecimy.
Oczywiście. Damage 24 zadałem w tym. No, niezły jestem. Chyba mnie wywaliło. A nie, joining, dobra.
Nie. Co ty?
Może uda się wygrać.
Myślę, że szansa jest mała, ale uda się może.
Znaczy ja coś nie czuję się w ogóle, bo ja nie wiem, jak oni tak czyku wybierają.
Na początku...
Kręci tak o.
No, dobrych gości trafiliśmy.
Lata. Nie ogarniam tego, nie? No, nie ogarniam tego.
Dobra, jaka tutaj miejscówka?
Gdzie chcesz, możesz wybrać.
Faraway Farm, dawaj znów.
Dobra.
Tam dobrze nam szło.
To jest Fortnite'a. W Fortnite'cie było takie samo.
Ta, taka farma, że jest farma.
Ta, było to samo. Identycznie wyglądało nawet.
No. Fortnite. Fortnite spoko. No i topka.
No, Fortnite git. O kur, ażśmy wylądowali.
Biergo. Ja biorę tu. Pewnie będzie potka. A nie, jest sprzęcior.
Sprzęcior, gigancior.
Ajo.
Dobra, jadę. Jadę z koksem. Na ostro tutaj. Cyk.
Co to jest?
Tu wejdę, zobaczymy, co tu jest. O, złoty flamethrower.
Mam też flamethrowera. Ale flamethrower jest za słaby. Kurde, myślę, że to... Airdrop jest za niedługo. Snajpę mam.
Nice. Bo to ammo ze wszystkiego wypada cały czas w ogóle. Leży gość.
Dobra. O, lepsza snajpa. Mamy co mamy. O, jest ten. To gówno. O, jest ten.
Ej, to jest snajperka? O. 10 naboi mam takich szybkich.
No, ona takie trochę małe ma obrażenia, ale... Ogólnie to spoko.
A jakie ma obrażenia w ogóle?
Chyba nawet po 10 strzela.
O Jezu.
Ale...
To tylko to dobre, że widzę więcej, nie?
No... Ale ogólnie to jest spoko.
To dobre, ale...
O, idzie ta strefa.
A flamethrower? Kurde, spierdalam, no.
Zapomniałem o strefie.
Mhm, no też. Oj, mamy kawałek.
Biorę snajpę, żeby lepiej widzieć. Kuźwa, co ja zrobiłem?
Dobra, dojdziemy, tu jesteśmy już w tym, ale...
A mam P90. 0 HP mam.
Badlands Chucks. Badlands Chucks.
To ja, sorry.
No... Luz, luz.
Biorę ten, leczę się, bo już panika jest, bo już nie mam <laughs> Kevlara. Z Kevlara czuję się, jakbym był goły. Nie może tak być. Kevik musi być full.
Tak ograć? Ja nie...
Tak, właśnie, o.
Leży, nice. Chociaż mam 5 HP, nie? Bo on we mnie wszystko władował, bo wszystko we mnie...
Najbardziej cię lubi.
Nie wiem, kurwa, o co chodzi. <laughs> Skit. Ten flamethrower jakiś słaby jest.
No. Gość się przejechał.
On jest dobry, że go podpalisz i zostawisz go potem, bo on się będzie palił, ale...
1000.
Tak o to...
O kurde, ile ammo.
Teleport, ho! Idziemy teleportem.
Dobra.
Się strzelali tam. Dobra, on ma low. Jadę za nim. Dobra, jest.
Tam zaraz za nami będzie kolejny, czuję.
Wiem, jest. Leżę, leżę. Musisz, musisz. Dobrze. Pięknie. To było A! A! Nie, nie, nie.
A miałem dobrą spluwę, to właśnie była ta spluwa.
A. Ale no, ale szkoda, bo już byliśmy, powiem ci, już było, no, już było nieźle, nieźle, ale ich tak tam dobrze złożyliśmy.
Gdybym ich wyeliminował, tyle spluw, że normalnie to wygląda jak prosy by tu grały.
No nic, no.
No ale naprawdę, pobojowisko fest.
No, ale to już mi się podobało, to już było takie fajne, że...
Ale to dobra broń była, właśnie ta pierwszy raz ja miałem długa i po 20 waliła.
No, fajnie.
No nic, 20 minut materiału.
Fajnie, fajnie mi się grało. No nic. Akurat, nie?
Tak jest.
Do 20 minut skończymy, więc co? Zapraszamy was do zostawienia łapek w górę oczywiście. Zajrzenia na oba nasze kanały.
Tak jest właśnie.
No i do zobaczenia w następnych odcinkach.
Tak.
I dzięki, że byliście.
Wszelkie linki są w opisie, także wpadajcie, piszcie komentarze, no i róbcie swoje.
Tak jest.
Dobra.
Dzięki bardzo i cześć.
Dzięki, cześć!